Ja się słyszę. Ty się słyszysz?
Tak, słyszę się, oczywiście. No mieliśmy mały problem techniczny z tego, co widzę. Dobrze, słuchajcie, więc tak, wracamy. Pewnie jakby większość z Was pewnie ostatecznie obejrzy to z odtworzenia. No niestety jakby tutaj trochę jakby te kwestie jakby techniczne nas przeskoczyły, ale to nic straconego, prawda? Olek? Zgadzasz się?
Prawda.
No to wspaniale.
Zgadzam się.
Słuchajcie, więc tak, wszystko będzie oczywiście do obejrzenia jakby u nas na naszym profilu, więc tam spokojnie jakby sobie dołączacie, jakby ta część jakby z moim wstępem oczywiście jakby też jest dostępna, więc myślę, że powoli, powoli możemy zacząć. Olek, słuchaj, strasznie chciałem Ci podziękować na początku za to, że poświęcasz ten piękny czwartkowy wieczór i zgodziłeś się przyjąć zaproszenie od nas i spotkać się z nami na kanale. Ja od razu, słuchajcie, na wstępie powiem, że nie będziemy tutaj sobie doktorować, bo znamy się już dobre kilka lat, więc chyba możemy jakby pominąć jakby te formalności i zwracanie się do siebie w taki sposób jakby bardzo nobliwy, chociaż oczywiście jakby ja mam ogromny szacunek, Olek, do ciebie, do twojej pracy i to absolutnie jakby nie umniejsza temu, ale myślę, że jakby to by było strasznie jakby groteskowe, jakbyśmy jakby zwracali się do siebie jakby w taki bardzo, bardzo formalny sposób.
Dobrze, panie doktorze, dobrze.
A tak, ja tak.
Nie, żartuję, żartuję.
Może kiedyś, może kiedyś, może kiedyś. Dobra, słuchaj, wiesz co, tak jak jakby powiedziałem jakby na wstępie, jakby w tym pierwszym wejściu, jakby forma kursu online jest zupełnie jakby nowa dla nas i to na pewno jest wyjście ze strefy komfortu zarówno dla nas, organizatorów, ale przede wszystkim myślę dla Was, w tym przypadku jakby dla Ciebie, czyli dla wykładowców, ponieważ do tej pory można powiedzieć, że u nas w Polsce ta edukacja na tym rynku stomatologicznym w tej formie online'owej praktycznie nie funkcjonowała. Wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tych spotkań warsztatowych, do konferencji, do tego typu jakby spotkań. To jest coś zupełnie, zupełnie jakby nowego, mierzymy się jakby zupełnie jakby nowym wyzwaniem. I słuchaj, tak pierwsze pytanie, które jakby mi się nasuwa, to jest takie, jakie są w ogóle jakby twoje wrażenia po nagraniu tego wykładu w zupełnie jakby innej formie, bez publiczności, bez jakby interakcji z ludźmi? Było trudniej, było łatwiej, czy po prostu inaczej? Jak byś to określił?
No, przede wszystkim dzień dobry wszystkim. Dziękuję, Michał, za zaproszenie. No, zdecydowanie inaczej. Inaczej, dziwnie. Natomiast no, zdaję sobie sprawę, że po prostu musimy się do czegoś takiego prędzej czy później przyzwyczaić i nauczyć. Ja jak wspominam, to ja chyba od 2009 roku występuję przed lekarzami i lubię tą interakcję z publicznością. Ja uwielbiam chodzić po scenie, ruszać się i tak dalej. A tutaj miałem przed sobą laptopa, jakąś kamerę, te wszystkie światła i jednego operatora, bo to też była ten COVID, ten początkowy okres, także tutaj nie przyjechała cała ekipa, tylko kamerzysta, reżyser, operator, dźwiękowiec i światłowiec w jednej osobie, który siedział naprzeciwko mnie bokiem i tak raz na 10 minut tak kiwnął głową i to był ten moment, co ja tak mówię, a mówię do kogoś, także inaczej, śmiesznie, dziwnie,
No właśnie, to jest, myślę, że to jest, wiesz co, myślę, że to właśnie, że
no ale no co, no takie czasy.
tak, to myślę, że to potakiwanie głową to jest właśnie jakby takie wiesz, potwierdzenie, że tak, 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 to jest właśnie ta rzecz, wydaje mi się, że której jakby chyba może brakować najbardziej, nie? Bo to jednak ten kontakt jakby, jak masz ten kontakt jakby wzrokowy i widzisz, że jakby ludzie cię słuchają, oni ci jakby potakują, że tak, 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 to ma jakieś tam logiczne, wynika logicznie jedno z drugim, to jest jakby coś, prawda? Wydaje mi się, że to jest takie najbardziej jakby narzucające się.
Tak, tak i to pomaga, zdecydowanie.
No tak, no ale jakby at the end of the day, na koniec jakby dnia, jakby wartość jakby merytoryczna jest tak naprawdę dokładnie taka sama, prawda? No jakby odnosimy się do dokładnie jakby tych samych tematów i jest inaczej na pewno, ale nie znaczy, że jest gorzej.
No nie, dokładnie, to jest, wiesz, to był ten sam wykład, który ja wygłosiłem rok temu na Crackdencie, więc wiesz, merytorycznie wszystko jest to samo, być może nawet, wiesz, można sobie coś zapauzować, przewinąć i tak dalej, no ale zapytałeś, wiesz, jak ja jako wykładowca się czułem, no to tak się czułem.
Rozumiem, <laughs> rozumiem. No nic, no dobrze, no miejmy nadzieję, że jakby ten stan i ta cała jakby sytuacja będzie powoli jakby wracała do normy i będziemy mogli jakby wrócić do takich naszych jakby aktywności standardowych, konferencyjnych, bo pewnie wszyscy już powoli jakby za tym tęsknimy, zarówno za tą częścią taką typowo jakby wykładową, jak i jakby kuluarami, <laughs> które zawsze się oczywiście cieszą <laughs> jakby ogromnym, ogromnym powodzeniem. Dobrze. Olek, w takim razie tak, przechodząc jakby do już takich spraw jakby czysto merytorycznych, tak to nazwijmy. Czy mógłbym Cię prosić, żebyś przybliżył jakby nam i naszym słuchaczom, naszym widzom, o czym w ogóle jakby na tym wydarzeniu Wszystko o licówkach, może jeszcze powiem dosłownie dwa zdania, że kurs, o którym jakby dzisiaj rozmawiamy, to jest kurs Wszystko o licówkach, w którym jakby wykłady wygłasza czterech wykładowców. Marcin Krupiński, który mówi o licówkach ceramicznych, Karolina Obroniecka, która mówi o licówkach kompozytowych wykonywanych metodą bezpośrednią, doktor Maj, którego tematem są licówki wykonywane przy kompozytowe, ale przy współpracy z laborem. I ostatni wykład to Piotr Kokoński, który mówi o okluzji w kontekście licówek ogólnie. Dobra, więc to tak jakby w woli przypomnienia, bo nie wiem, czy wszyscy jakby z Was gdzieś tam z tym wydarzeniem się zetknęli. Dobra, więc jakie tematy, jakie zagadnienia będziesz poruszał jakby podczas swojego wykładu? Czy już poruszyłeś właściwie?
<clears throat> Ja mam taką ogólną misję, żeby przekazać swoje jak gdyby pozytywne doświadczenia związane z kompozytem laboratoryjnym, ponieważ jest to wspaniały materiał, który możemy przykleić do zęba i jak gdyby zamienić tradycyjną protetykę redukcyjną, czyli protetykę opartą na retencji, na protetykę adhezyjną. I kompozyt do tego się świetnie nadaje. Oczywiście on po latach nie wygląda tak jak porcelana, natomiast jest jak gdyby takim punktem wyjścia, żeby potem z niego wejść jak gdyby w tą porcelanę. Także ja pokazuję swoje przypadki po latach, jak wyglądają takie licówki, pokazuję, jak taki kompozyt przygotować, żeby go zacementować, jakie rzeczy można z niego zrobić. No a przede wszystkim pokazuję, że tak naprawdę wykonując licówki z kompozytu laboratoryjnego, tak naprawdę nie ma praktycznie żadnych przeciwwskazań, żeby takie licówki robić.
Okej. No tak, to oczywiście jest jakby bardzo ciekawa jakby opcja i bardzo ciekawe rozwiązanie. I na pewno do zastosowania tak naprawdę przez większość jakby lekarzy, prawda? No bo to jest też, a jak w ogóle oceniasz jakby to rozwiązanie w kontekście jakby takim powiedzmy finansowym, czy ono jakby jest właśnie dostępne dla większej grupy pacjentów, czy jak to wygląda w porównaniu jakby z innymi opcjami, z metodą bezpośrednią i ewentualnie ceramiką?
Znaczy dla mnie licówka wykonana metodą pośrednią, nieważne z jakiego jest materiału, ona dla mnie wyceniana jest tak samo, ponieważ preparacja, wycisk, potem cementowanie to jest po prostu ta sama praca.
Mhm. Jasne.
Także to tutaj dla mnie nie ma znaczenia. Natomiast jeśli chodzi o taki ekonomiczny aspekt, to na pewno bardziej ekonomicznym rozwiązaniem są takie licowanie wykonane metodą bezpośrednią. I to jest coś, co też namawiam lekarzy dentystów, żeby zaczęli od tego, no bo to jest w ogóle najmniej inwazyjna metoda. Także jeśli ktoś ma tylko zgrabne rączki i potrafi pięknie modelować i mu się chce i ma czas i nie chce tego odsyłać do technika, to zachęcam, bo to jest najlepsze, co można zrobić. Natomiast są sytuacje, w których niestety no, rączkami dentysta sam tego nie jest w stanie wymodelować, no i wtedy trzeba niestety poprosić o pomoc technika i razem z nim takie licówki stworzyć.
Jasne. No ja mam jakby ten przywilej, tą przyjemność, że ja już twój wykład jakby po jego nagraniu obejrzałem, więc wiem jakby dokładnie o czym będzie i taka moja jakby refleksja jest taka, że jest tak naprawdę jeden główny temat, wokół którego jakby cały ten wykład oscyluje. Temat gigant, mianowicie adhezja. I czy mógłbyś w skrócie, może nie spoilerując za bardzo samego jakby wykładu, no bo to też jakby nie o to chodzi, przybliżyć nam jakby swoją drogę czy przygodę jakby ze stomatologią adhezyjną, bo to rzeczywiście jakby jak każdy z Was jakby będzie miał okazję jakby odsłuchać tego wykładu, to będzie wiedział dokładnie jakby o czym ja mówię, ale wydaje mi się, że ta droga jest taka bardzo jakby symptomatyczna i może być taka dość podobna dla dość sporej jakby grupy lekarzy, bo mówisz dość dokładnie jakby o swoich jakby początkach z adhezją, tak, o tym, jak to jakby wyglądało jakby z biegiem lat i z biegiem czasu w twojej praktyce.
Tak, to jest, że tak powiem, mój wstęp bywa znany, bo ostatnio gdzie się nie pojawię, to używam tego samego wstępu o mnie i okazuje się, że swoją pierwszą pracę adhezyjną, to był nakład na żywego zęba, wykonałem w 2002 roku, czyli 18 lat temu.
Był to nakład z jakiegoś materiału typu Emax. Ja wtedy nie miałem bladego pojęcia o adhezji. Zacementowałem tak, jak gdzieś tam wyczytałem wtedy, to jeszcze w jakimś czasopiśmie, wtedy nie było internetu, albo ktoś mi tam przez telefon podpowiedział. No, ten nakład wytrzymał 2 tygodnie, odcementował się.
Okej.
Zacementowałem go drugi raz. No i po drugim razie pacjentka przyszła z odcementowanym nakładem, który po prostu pękł na pół. Ja wtedy powiedziałem, dobra, dobra, co ja tak będę szedł do przodu i wierzył w jakieś dziwne doniesienia i w coś, co mi tam, nie wiem, podpowiada głowa. Pójdę w klasyczną protetykę retencyjną, tak jak mnie uczono na studiach, tak jak mnie uczyła moja mama. I przez kolejne lata, chyba prawie 10 lat, wykonywałem klasyczne korony. Czyli szlifowałem zęba pod klasyczną koronę, robiłem wkład koronowo-korzeniowy. Natomiast no niestety pojawiały mi się niepowodzenia, których po prostu nie widzę. Ja, znaczy nienawidzę. Nienawidzę niepowodzeń i zawsze jak mi się zdarzy jakieś niepowodzenie, to zawsze szukam, co można zrobić lepiej. Więc po tam prawie 10 latach wróciłem do adhezji. Ta adhezja zaczęła zupełnie inaczej wyglądać niż to było na początku. Systemy wiążące, może nie to, że się zmieniły, to zostały dużo bardziej poznane i teraz ta siła adhezji jest taka olbrzymia, że ja od lat nie wykonuję koron na zęby. Ja wszystko, wszystko, wszystko kleję. Ja tak wierzę w tą adhezję i moim mentorem jest Pascal Magne i coś takie motto, które on używa i które do mnie no, niesamowicie przemawia, to jest to, czy ja chcę robić taką protetykę, która przetrwa ząb, czy ja chcę zrobić taką protetykę, w której ząb przetrwa, a ta protetyka nie przetrwa. Więc ja stoję po tej stronie, że wszystko się niszczy, okay? Wszystko jest się w stanie zniszczyć z wyjątkiem zęba. Więc róbmy taką protetykę, nie, że przyjdzie pacjent z koroną i powie, panie doktorze, mam tą koronę, a pod spodem nie będzie zęba. Okay? Niech mu coś tam odpryśnie, my to naprawmy, ale zostawmy tkanki zęba, bo prawie po 20 latach pracy zdaję sobie sprawę, że najcenniejsze, co może pacjent mieć, to własne zęby. Także nie szlifujmy ich, tylko przyklejajmy. Jak? Można się tego wszędzie nauczyć. Naprawdę teraz adhezja według mnie mocno, mocno zyskuje na na wierze, że to po prostu się będzie trzymać i faktycznie to się trzyma. Nie tylko ja, ale wielu moich wspaniałych kolegów pokazuje prace adhezyjne, które się przez lata, lata trzymają, a jeśli cokolwiek się z nimi stanie, to jesteśmy w stanie je naprawić albo wykonać od nowa, a pod spodem jest nietknięty przez próchnicę ząb, co niestety w przypadku protetyki retencyjnej, jak wszyscy dobrze wiemy, czasami się nie zdarza.
No właśnie, to też jakby myślę, że też jakby ogromną wartością jakby tego twojego wykładu jest to, że tak naprawdę pokazujesz bardzo dużo jakby swoich przypadków klinicznych i to już czasami też już w takim jakby bardziej przekrojowym horyzoncie czasowym, prawda, że to nie jest tylko powiedzmy, nie wiem, rok, dwa, tylko mówisz też o przypadkach, już masz jakby te follow-upy, które są jakby są dłuższe i ten wykład jest taki bardzo jakby powiązany jakby z kliniką, no bo rozumiem, że jakby ty głównie jesteś lekarzem praktykiem.
Ja jestem głównie lekarzem praktykiem i tu, gdzie jesteśmy, to jest mój gabinet i ja tu się czuję najpewniej. No i tak, miałem kontakt z uczelnią, miałem kontakt z literaturą i tak dalej. Natomiast najlepiej się czuję jako lekarz praktyk, najlepiej czuję się w moim gabinecie, z moimi pacjentami i tu jest moje miejsce, gdzie chcę pracować do końca życia. Więc mi tak za tymi, wiesz, wykładami, warsztatami, to tak, to dla mnie zawsze był taki dodatek.
Tak sobie.
Dodatek. Okej, fajnie jak są, ale teraz, że możemy wszyscy od nich odetchnąć i pooglądać webinary, to też jest, wiesz, też jest coś nowego.
No myślę, że każdy, wiesz, każdy z nas tak naprawdę jakby odkrywa jakby zupełnie jakby nowe przestrzenie jakby w swoim życiu i tak pewnie te 2 miesiące jakby też jakby każdego z nas jakby skłonią do jakiejś jakby refleksji nad tym, jak funkcjonowaliśmy jakby do tej pory, w jakim tempie i to tak naprawdę pewnie no daje to na pewno do myślenia.
Tak.
Powiedz mi, jak wygląda kwestia pracy waszego gabinetu? Czy wy już wróciliście jakby, czy w ogóle przestaliście jakby pracować, czy wróciliście jakby już do...
Wiesz, to tak, my przestaliśmy, nie, my przestaliśmy pracować i dopiero od niedawna powolutku się otwieramy. Natomiast robimy to bardzo powoli, ostrożnie, obserwujemy siebie, także na spokojnie to wszystko tak powolutku rusza. Także mam odczucie, że wszyscy nasi pacjenci, którzy tam potrzebowali pomocy uzyskali ją. Natomiast takie rzeczy jak właśnie jakaś preparacja do licówki, to no, przesuwamy to jeszcze w czasie. Okay? Chcemy jednak te procedury, gdzie tego sprayu wodnego dużo się uwalnia, odsunąć na później, no ale myślę, że prędzej czy później to nastąpi.
Jasne, no tak, no pewnie już jakby wszyscy powoli jakby wracają. Wiesz co, mam jeszcze jakby ostatnie pytanie, które gdzieś tutaj sobie jakby wynotowałem. Czy możesz jakby powiedzieć nam w skrócie jakby kiedy i dlaczego ty stosujesz jakby to rozwiązanie? Chodzi mi konkretnie o licówki jakby kompozytowe jakby wykonywane przez labor.
No tak, no ja stosuję to rozwiązanie bardzo często i zaraz, zaraz, to może nie jest ten pacjent, ale o, proszę. To jest moje magiczna szafka protetyczna. Dużo tego mam, bo często do mnie trafiają pacjenci na konsultacje, ok? Więc jeśli mamy takiego pacjenta, ok? Nie wiem, czy będzie widać w tej kamerze, ale starte zęby, ok? Tak zwane CCP, czyli takie tarczki starcia na powierzchniach podniebiennych, a ten pacjent albo pacjentka chce wyglądać ładnie, ok? Bo teraz jednak estetyka jest na wysokim poziomie, to u mnie zawsze, zawsze na początek wchodzi kompozyt. I to bez dwóch zdań. I naprawdę tych pacjentów jest mnóstwo, którzy na początku muszą być przebudowani, ok, zdiagnozowani, przebudowani, wszystko oczywiście na kompozycie. Potem idą licówki kompozytowe naprzód, które po latach wyglądają tak jak licówki kompozytowe i dopiero wtedy, kiedy pacjentowi z jakichś powodów coś zaczyna przeszkadzać albo chciałby pójść w porcelanie, to ja wtedy bezpiecznie w tą porcelanę mogę pójść. Także naprawdę ja kompozyt wykonuję mniej więcej pół na pół. Pół na pół z porcelany, pół na pół z kompozytu. I prawda jest taka, że przy kompozycie śpię spokojniej.
Spokojnie śpisz. No to dobrze.
Spokojnie, śpię spokojniej, bo jego można naprawić, naprawdę naprawić, jego można skorygować. Także to jest naprawdę wdzięczny materiał, a mało tego, ten kompozyt cały czas się zmienia i jest po prostu coraz, coraz lepszy. I to, co obserwuję, że tak powiem, co się dzieje na rynku, na świecie, to cały czas jest taki balans, spróbowanie znalezienia takiego balansu, czyli zrobić coś z jednej strony tak pięknego jak porcelana, z drugiej strony coś tak wytrzymałego jak kompozyt, ok?
żeby to tak zrównoważyć, zrobić coś ciutkę brzydszego od porcelany, ale ciutkę, a kompozyt ciutkę estetycznie podciągnąć w stronę porcelany i mam nadzieję, że w końcu kiedyś taki idealny materiał po prostu powstanie.
No, wszystko się tak zmienia jakby szybko, że miejmy nadzieję, że rzeczywiście tak będzie i jakby nauka i technologia idzie w takim jakby tempie, że wszystko tak naprawdę jest możliwe i ta wiedza, materiały się zmieniają w bardzo, bardzo szybkim tempie, więc no być może kiedyś to się spełni. No.
Tak.
No dobrze, słuchaj, bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Ja, słuchajcie, mam nadzieję, że ta nasza krótka rozmowa była dla Was chociaż troszeczkę była dla Was interesująca i chociaż trochę jakby podgrzała to Wasze jakby zainteresowanie jakby tematem i generalnie całym kursem, dlatego że zostały nam jeszcze 4 tygodnie do udostępnienia kursu, będziecie jakby mogli wtedy jakby wysłuchać wszystkich wykładów. Cóż, no ja ze swojej strony, Olek, bardzo jeszcze raz Ci dziękuję. Dziękuję też, słuchajcie, Wam, przepraszam za te wszystkie problemy jakby techniczne, które mieliśmy na początku, ale no internet w tym momencie jakby wariuje i jakby pewne rzeczy jakby nie da się przewidzieć.
Bardzo proszę.
No mam nadzieję, że przynajmniej z odtworzenia te osoby, które do nas jakby nie dotarły, no bo na początku jakby rzeczywiście było was sporo więcej, prędzej czy później jakby dotrą do tego filmu i no cóż, jakby my ze swojej strony jakby jeszcze raz, jeszcze raz dziękujemy. Słuchajcie, żegnamy się i życzymy Wam miłego wieczoru.
Do widzenia. Cześć.
Cześć, cześć.